Dzień dobry Państwu. Myślę sobie, że gdybym teraz dała Państwu mikrofon, to każdy z Was podałby jeden powód, dla którego warto głosować na Rafała. To jest dla mnie oczywiste, dlatego my też tutaj dzisiaj jesteśmy, bo jesteśmy bardzo głęboko przekonani, że to jest najlepszy kandydat. Jest dwa razy, co najmniej dwa razy sprawdzony w ważnych wyborach samorządowych. Nie wyobrażam sobie, myślę, że nikt z Państwa sobie nie wyobraża, że jak ktoś mu będzie zadawał pytanie, to ucieknie na hulajnodze gdzieś albo napisze z jakiegoś wstydu książkę pod pseudonimem. Jest taki, będzie, bo ja wierzę w to i myślę, że Państwo też wierzycie w to, będzie takim gospodarzem, jakiego sobie życzymy, łącznie z małżonką, z panią prezydentową. Jest ciepły, jest wrażliwy, jest gospodarzem wielkiego miasta i wszyscy byśmy sobie życzyli i przecież mówmy o tym, że wszyscy by sobie życzyli, wszystkim się podoba, żeby Warszawa wyglądała, żeby każde miasto wyglądało tak jak Warszawa. Tak, jest Europejczykiem. I rzecz, o której mówię na końcu, ale dla mnie jest najważniejsza. Ja dzisiaj jestem też babcią i patrzę na dwójkę moich małych wnuków i chcę mieć poczucie, że zrobiłam wszystko, żeby zapewnić swoim dzieciom bezpieczeństwo. Żyjemy w wyjątkowo trudnych, chyba tak trzeba powiedzieć, po imieniu nazwać, nieciekawych czasach. I ze wszystkich kandydatów Rafał Trzaskowski jest jedynym, jedynym kandydatem, który daje rękojmię, że będzie normalnie. A myślę, że w tych czasach to jest bardzo, bardzo ważne.